Kiedy jego mama cię polubiła. Pogoda w tych czasach ma jakąś dwubiegunowość. Życie wciąż mnie zaskakuje. Myślałem, że ten dziwny typ obserwuje mnie przez całą drogę. Kiedy położyłaś podłogi w The Sims, co pokaże ci mama, gdy zawoła cię słowami chodź tu szybko, coś ci pokażę, coś ciekawego jednego procenta, zobacz ile tu kurzu dziewięćdziesiąt dziewięć procent. On nigdy tak nie powiedziałem, ja. Zrzuty ekranu. Ja nie mogę się doczekać moich nowych jesiennych stylówek. Też ja jesienią. Najważniejsze, żeby nerek nie przewiało. Kiedy po zmianie czasu zegar w twoim samochodzie pokazuje właściwą godzinę. Gry są świetne, dzięki nim można tworzyć najbardziej odrealnione fantazje, na przykład w Simsach możesz mieć własny dom i dobrze płatną pracę. Gdy ktoś pyta, jak bardzo w siebie wierzę. Październik kończy się, tymczasem Mariah Carey. Polsat z roku dwutysięcznego na jednym zdjęciu. Ludzie niszczą w domach pajęczyny, także ludzie rozwieszają sztuczną pajęczynę na Halloween, pająki. Kiedy masz idealne, zimowe ciało i na Halloween przebierasz się za awokado. Idealny kostium na Halloween nie istnieje. Mój kostium na Halloween. Każda ciotka i babcia wybierająca outfit na pierwszego listopada. Stare baby na cmentarzach be like. Ja w październiku, ja w listopadzie. Po prostu bądź sobą, powiedz coś miłego, to które? Nie mogę tak na raz. Dzień dobry, przyszedłem zapytać o wyniki badań, pana godność, dawno straciłem hehe, a tak serio Tomasz Makao, po Makale. Dlaczego nie czytasz książek, po co mi one, kto je w ogóle czyta, dziesięć lat później, no, ten, jakby, y, no wiesz, ku. Jesień trwa, co druga relacja w social mediach. Odchodzę od ciebie, super, takiego faceta jak ja już nigdy nie spotkasz, kolejna świetna wiadomość. Ja tato kup Smart T V, tata mamy Smart T V w domu, Smart T V w domu. Czy wiesz, że tylko jeden procent ludzi potrafi napisać swoje imię trzymając telefon do góry nogami? Spróbuj teraz. Tak wygląda mój podręcznik, gdy chcę się pouczyć. osiem godzin snu, osiem godzin przerywanego snu.
Kiedy mówisz mu, że idziesz tylko po jedną rzecz do Pepco. Babciu chce burgera, mamy burgera w domu, burger u babci w domu. Mamo, zrobiłabyś kotleciki, takie jak ostatnio? Zrobię, ojciec z balkonu poleciał, i co teraz? Nic, kup bułkę tartą. No a co niby mieliśmy robić? Normalnie film oglądaliśmy. Gdy bijesz się z bratem i mama weszła do pokoju. Moje auto wydaje okropne dźwięki, próbowała pani wyjąć płytę Bayer, full. Chleb z cukrem, pierwszy fast food z dzieciństwa. Kiedy ktoś nazywa cię wariatką, ale ty dopiero pokazałaś poziom jeden. Mama nie może teraz podejść do telefonu, bo z tatą są w wannie i trzyma mu rurkę, żeby nie opadała. Takiego kierowcę to ja rozumiem. Babciu, dlaczego nie mogę się przebrać na Halloween, bo to nie jest polskie święto, Brian? Słowa, które zawsze kończą się bójką, hej, chcecie się bić? Mój terapeuta, dzwoniący do swojego terapeuty, gdy tylko wyjdę z jego gabinetu. Kiedy wskakujesz do łóżka i czekasz, aż pod kołdrą zrobi ci się ciepło. Kiedy mieszkasz w pobliżu cmentarza, trzydziesty pierwszy październik, pierwszy listopada, drugi listopada. Gdy zapomniałeś, gdzie postawiłeś auto. Nieważne, w której części Polski mieszkasz, na pewno używałeś takiego kubka. Świetny kostium. Gdzie go dostałeś, kostium? Ale jaki kostium? Gdy masz zły humor, to wyjdź na zewnątrz, to cię na pewno rozweseli, na zewnątrz. Moja obecna sytuacja finansowa. Kiedy skończysz robić zdjęcia z filtrami na Instagram. Red Bull plus Ferrero Rocher. Jechałem sobie spokojnie po dziurach, a tu nagle droga się załadowała, co to za gra, życie w Polsce. Nie ma nic gorszego niż wydanie pieniędzy na jedzenie, które nie smakuje tak dobrze, jak myślałaś, że będzie smakować. To jest wyraz twarzy, kiedy chcesz wszystkich załatwić, ale przypadkowo ich obudziłeś. Jestem aktorką, robię filmy na TikToku, jestem fotografem, robię screenshoty. Szef gratulujący mi inicjatywy, ja rzucający żartami, które zostały potraktowane poważnie. Kiedy wszyscy mają wolne, a ty musisz iść do pracy. Boże, za C O.